Zapraszam Was do codziennego omówienia skinów ze sklepu Fortnite. Oto nasze top 3.
Na miejscu trzecim dzisiejszego zestawienia najlepszych skinów z sklepu ląduje zestaw najlepsi z programu i uczłowieczone psy. Mamy tu Pomaraniana albo Chihuahua, Dobermana, Mopsa i Akitę. Tego ostatniego nie jestem pewny, poprawcie mnie, jeśli popełniłem błąd. Jestem psiarzem, więc musieli oni znaleźć się tutaj. Wydaje mi się, że ten zestaw i psiaki widzimy po raz pierwszy. Dajcie mi fidolce, abym mógł go kupić, bo jest za słodko. Dlatego, bo jestem mężczyzną, to drugie miejsce musi zająć koniokratka. Myślę, że spojrzycie na nią i nie muszę nic więcej dodawać. Jestem człowiekiem, dlatego wygrywa Keanu. Charles Reeves, czyli Johnny Silverhand, inaczej Matrix. Chyba każdy z nas słyszał opowieść o tym aktorze, który podróżuje metrem jak zwykły śmiertelnik. Z chęcią bym go bliżej poznał, a tym samym musi on dziś wygrać. Sam skin Sigma.